Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w czytaniu na listopad dwa tysiące dwudziesty czwarty. No, listopad będzie dla Was okresem równowagi, dużej równowagi emocjonalnej i stabilności. Także będziecie się czuć w równowadze bezpiecznie, aczkolwiek od czegoś od lub od kogoś potrzebujecie się uwolnić. Zaraz zobaczymy, od czego jeszcze. Nie wiem, może to dotyczyć finansów, albo raczej chyba finansów. Może za bardzo próbujecie kontrolować kwestie finansowe w swoim życiu, bo mamy tak królową monet i jest to na szóstce monet, więc to może dotyczyć yy, spraw finansowych. Więc jeszcze w jakiejś starej energii będziecie tkwić, jeżeli chodzi prawdopodobnie o sprawy finansowe, że prawdopodobnie te sprawy finansowe próbujecie za bardzo kontrolować. To, co na was z przeszłości może wpływa, no właśnie, i te, te finanse możecie kontrolować silnie pod wpływem jakichś lęków podświadomych. I w tym y, sensie tkwić w jakiejś starej energii, więc generalnie stabilnie, stabilnie, bezpiecznie, dużo równowagi i dużo poczucia bezpieczeństwa, ale w tych kwestiach finansowych szóstka monet. Jeżeli chodzi o równowagę w braniu i dawaniu, a tu może chodzić o równowagę między na przykład wydawaniem pieniędzy, a ich oszczędzaniem. Więc na przykład niektórzy mo- mogą mieć tendencję do nadmiernego na przykład oszczędzania i Może nie być takiej równowagi w zakresie wydawania i oszczędzania, tak? Czyli dla tych, którzy mają tendencję do nadmiernej kontroli swoich finansów i jakiegoś takiego strachu, że im zabraknie, no to w tym sensie jeszcze będziecie tkwić w starej energii w listopadzie. I to, jeżeli taką tendencję macie, to wynika z waszych jakichś podświadomych lęków. Natomiast to, co wpływa na was z przeszłości, to karma z domu rodzinnego i jakieś przekonania wyniesione w związku z tym z domu rodzinnego, więc na to też warto byłoby zwrócić uwagę. Może dla niektórych jakieś niespełnienie w sferze emocjonalnej, czy jakieś niezadowolenie z życia rodzinnego, dla tych, którzy tą rodzinę z kimś tworzyli i tam nie znaleźli na przykład tego szczęścia, ale być może jest to karma z domu rodzinnego, y, która y, jest związana z, wtedy w, w tym arcykapłanie z jakimiś przekonaniami. Może do zmiany są przekonania, albo na przykład jakiś brak wiary w to, że y, szczęście rodzinne uda wam się stworzyć, czy jakiegoś spełnienia emocjonalnego szukacie, a jakoś nie potraficie go odnaleźć. No i tutaj byłaby kwestia przekonań lub po prostu braku wiary w to, że to szczęście emocjonalne, czy w ogóle dla niektórych szczęście rodzinne uda się stworzyć. Ale jakoś tak, nie wiem, wydaje mi się, że może być to wasza karma z domu rodzinnego, że gdzieś tam jakiś brak zaufania i brak wiary w to, że wam może się udać z domu rodzinnego, może pochodzić. Chociaż kwestia przekonań też. I co mamy dalej? No jest dla was potrzeba mobilizacji do pracy nad sobą w kwestiach emocjonalnych też, bo król kielichów w odwrocie może oznaczać i też ta dziesiątka kielichów w odwrocie jakieś takie, to może być jakiś wasz strach przed manipulacją, że ktoś w kwestiach uczuciowych was zmanipuluje, albo może potrzebujecie sami w listopadzie zmobilizować się do pracy nad sobą, jeżeli chodzi o równowagę emocjonalną. Ale w kontekście tego arcykapłana w odwrocie być może wam brakuje zaufania. Więc może być tak, że w tej kwestiach uczuciowych nie do końca, jakby te kwestie uczuciowe nie do końca macie zaufanie, więc skupiacie się mocno na tych zabezpieczeniach finansowych na przykład, tak? Może być coś takiego. Tutaj znowu mamy jakieś obciążenia emocjonalne Wasza jaźń, jakieś obciążenia emocjonalne, piątka kielichów, które wam ciążą. Może być do przepracowania jakieś ukryte poczucie winy, może być do przepracowania y, jakiś żal, smutek. To tak jakby w tych kwestiach, to tak jakby w tych kwestiach y, pieniężnych czuliście się stabilnie, ale w tych kwestiach emocjonalnych to tak chyba nie do końca. Jakieś tutaj obciążenia mogą być właśnie z przeszłości, być może z domu rodzinnego, czy być może z jakiejś relacji. Więc w tej piątce kielichów, cokolwiek to jest, co wam ciąży emocjonalnie, to jeszcze trzeba byłoby się w listopadzie to, temu yy, przyjrzeć. Czy to jest jakieś poczucie winy, czy to jest jakieś poczucie braku, czy to jest jakiś żal, yy, smutek. Yy, jeszcze to w listopadzie będzie tutaj wam w jakimś sensie ciążyć, no i właśnie to może powodować, no nie wiem, może jakiś brak równowagi emocjonalnej, czy jakiś strach przed byciem na przykład zmanipulowanym w tych kwestiach yy, uczuciowych lub wasze jakieś manipulacje, tak, w tej kwestii. I dalej mamy otoczenie. Hmm. Więc dla tych, y, którzy, y, nie wiem, marzą o jakimś nowym początku w swoim życiu, czy to relacyjnym, czy o nowej pracy, y, czy cokolwiek, no to tutaj ograniczeniem mogą być y, jakieś lęki i y, jakieś poczucie braku, czy jakieś, jakieś tutaj problemy emocjonalne. I może być po prostu, że sto, stoi tutaj na przeszkodzie jakiś lęk, tak? W tym księżycu u góry. Ciekawe, że księżyc Asmonet i Asmonet w odwrocie znowu. Czyli jakby pragnienie, nie wiem, może też jest u niektórych pragnienie pogodzenia się z kimś, ułożenia sobie jakichś poprawnych stosunków, ale jednak wahacie się, czy to zrobić, tak? Bo wydaje mi się, że wielu z was nie chce być samymi, nie chce być samymi, gdzieś tam szukacie tego spełnienia emocjonalnego, ale tak jakby na przeszkodzie stał jakiś lęk. No, u niektórych może jakieś problemy finansowe również, ale chyba przede wszystkim ten lęk w księżycu, więc byłaby kwestia przyjrzenia się swoim lękom.
Nadzieje i obawy w listopadzie będą związane, mogą być związane też z nauką. Dla tych, którzy jeszcze się czegoś uczą na studiach czy na jakichś kursach, to mogą mieć jakieś obawy dotyczące nauki, czy na przykład zdadzą egzamin. Ale nauka, jaka dla Was może płynąć w tych kartach na listopad, to może być nauka zaufania w tym kierunku mieczy. Zaufania tak ogólnie, ale szczególnie w tych kwestiach, w tych kwestiach uczuciowych, tak? W tych kwestiach emocjonalnych. Więc to może być po prostu dla Was nauka jakiegoś y, większej wiary i zaufania. Oczywiście ci, którzy się uczą gdzieś tam na studiach, czy robią jakieś kursy, no to być może w listopadzie będą mieć jakiś egzamin, czy będą musieli, no właśnie, udowodnić, że się czegoś nauczyli na tych studiach czy na tym kursie, ale to może być nauka życiowa, która może być związana z zaufaniem w tym kierunku miecza. No i szóstka kielichów, dziewiątka buław. Jeżeli macie jakąś taką tendencję właśnie do braku zaufania, może być zazdrość. Jeżeli macie tendencję do bycia zazdrosnymi czy nieufnymi, no to problem może być w przeszłości. Problem może być, problem może wynikać z jakiejś karmy z domu rodzinnego albo z jakiejś sytuacji rodzinnej, yy, która się wam nie udała, tak? Problem może być też w waszym wewnętrznym dziecku, szósty kielichów, i wtedy będzie to powiązane z karmą z domu rodzinnego. Więc w dużej mierze dużo równowagi i nadziei na przyszłość, ale jednak ta karma z domu rodzinnego jeszcze gdzieś tam się tutaj pokazuje i może was jeszcze jakoś tutaj w jakiś sposób ograniczać, szczególnie w tej sferze uczuciowej. Bo wielu z was to, co czuje, może po prostu tłamsić, uczucia może tłamsić i skupiać się nadmiernie na sprawach finansowych. Zazdrość? Tak. No właśnie, więc potrzebujecie się pozbyć zazdrości, popracować z zazdrością, bo to też jest tutaj pokazane w tej dziewiątce buław. I jakiejś autodestrukcji w swojej głowie, tak? Bomba w głowie, czyli problem też w waszej głowie. Z tej głowy też ta autodestrukcja płynie.
Jakieś wątpliwości potrzebujecie uwolnić, tak? Może ze swojej głowy właśnie. Szczególnie, żeby się otworzyć na te sprawy uczuciowe. Tak, pos-, yy, potrzebujecie w listopadzie przyjrzeć się tej zazdrości, nieufności. Yy, bo to wam właśnie pomoże stać się bardziej niezależnymi i bardziej zadowolonymi z życia. Dziewiątka monet. Nie wiem, niektórzy może nawet doświadczają jakiejś zazdrości o, o sprawy finansowe, na przykład yy, u innych ludzi, tak? Może nie wszyscy. Ale nie, w większości przypadków ta zazdrość tutaj będzie po prostu dotyczyła, bo tutaj są dwie osoby pokazane, dwie postacie. Ta zazdrość będzie dotyczyła raczej spraw relacyjnych, związkowych. Więc na pewno praca nad taką większą niezależnością, tak? Niezależnością emocjonalną, osobistą i życiową. No i tutaj dużo jakichś wewnętrznych napięć, może z jakiejś strefy komfortu trzeba będzie wyjść w listopadzie, ale to raczej dotyczy trzymania się jakichś destrukcyjnych myśli, tak? Czwórka monet. Także zwróćcie uwagę, uważność, tak? Na aspekt myśli, jaki, jakich autodestru-, jakie autodestrukcyjne myśli pojawiają się w waszej głowie, bo one mogą was w dużej mierze ograniczać i rzeczywiście te wątpliwości będą się w listopadzie koncentrowały wokół spraw uczuciowych. Czy się na te sprawy uczuciowe otwierać, czy bardziej jednak skupi-, skupić się na tym bezpieczeństwie finansowym. No może się też pojawić tutaj jakaś sytuacja miłosna w tym asie kielichów, jakiś romans, gdzie będziecie mieli, czy potencjał romansu, gdzie będziecie mieć wątpliwości, czy się w to angażować, czy nie. Tutaj w listopadzie. Czy w ogóle gdzie energię skierować, tak? Czy na sprawy y, uczuciowe, czy może dalej tkwić w tych starych przyzwyczajeniach i zabezpieczeniach finansowych.
Także możliwe, możliwe, że się pojawi jakaś, jakaś tutaj okazja na jakiś romans, ale będziecie mieć tutaj dużo wątpliwości, czy się w to angażować, król kielichów w odwrocie, bo możecie mieć jakieś takie przy... taką obawę, właśnie brak zaufania, że albo się nie uda, ale że, że prognozy są kiepskie. Więc też, że potrzebujecie się tutaj zmobilizować do pracy nad sobą w kwestii jakiejś takiej większej wiary i zaufania do tych spraw uczuciowych. Tak to mniej więcej wygląda. Trzymam kciuki na, za listopad i do usłyszenia w grudniu.